Hej, hej! Powiedzmy sobie szczerze, to na pewno nie ostatni materiał o rzeczach związanych z Mandalorianami na kanale. Zaczęło się od Boby Fetta, a teraz Mandalorianie stali się bardzo szerokim tematem i mamy o nich masę informacji. Nic tylko odkrywać. Można by o nich mówić godzinami, a nadal nie wyczerpać tematu. W legendach ich historia, kultura, a nawet język zostały dokładnie opisane, a w obecnym kanonie, który choć nie jest aż tak bogaty w informacje, dowiadujemy się o nich coraz więcej za pośrednictwem m.in. serialu The Mandalorian czy Book of Boba Fett. Dzisiaj pogadamy sobie o mitozaurach, czyli o mitycznych i można by tak powiedzieć świętych istotach dla Mandalorian, które stały się ich symbolem. Co więcej, w jednym z początkowych odcinków trzeciego sezonu The Mandalorian mieliśmy okazję przez chwilę ujrzeć tego właśnie zwierza. Mitozaury żyły na Mandalorze tysiące lat przed upadkiem Republiki. Około 7000 lat przed bitwą o Yavin na planetę przybyli Taungowie, którzy byli takimi przodkami Mandalorian. Pod wodzą Mandalora I wybili oni mitozaury w ramach sprawdzania się w walce. Ich kości nierzadko posłużyły Mandalorianom do stworzenia pierwszych broni, a nawet miast. Część z tych broni miała charakter ceremonialny. Mimo że wyginęły, mitozaury przetrwały w mitologii Mandalorian. Z czasem czaszka mitozaura stała się nawet symbolem Mandalory. Z kości mitozaura została również stworzona maska Mandalora I, która w czasach Starej Republiki była symbolem władzy Mandalora, trochę tak jak takim symbolem był mroczny miecz. Gdy Revan z Malakiem ukryli ją na planecie Rekiat, Mandalorianie pozostali bez przywódcy i przez lata poszukiwali owej maski. Po odnalezieniu jej nowy Mandalor, Canderous Ordo, był ostatnim ze znanych Mandalorów, który nosił tę maskę. W czasach mandaloriańskich konkwistadorów jeden z klanów mandaloriańskich, klan Keldau, znany ze swoich umiejętności bojowych, posługiwał się czaszką mitozaura jako swoim symbolem. Z czasem jednak inne klany również zaczęły posługiwać się tym symbolem, aż w końcu stał się on znakiem wszystkich Mandalorian. I na pewno kojarzycie ten symbol, bo jest równie znany co symbol rebelii czy Imperium. Ponadto na początku istnienia Imperium Galaktycznego pewien Mandalorianin postanowił zarobić na turystach, tworząc na obrzeżach miasta Keldabe, dawnej stolicy Mandalory, replikę szkieletu mitozaura. Jego park rozrywki nigdy jednak nie został otwarty, choć jego brat i przyjaciel zdołali sprzedać to miejsce imperialnemu garnizonowi.
Przetrwało ono blisko 20 lat, aż do momentu, w którym zostało zniszczone przez ludzi Fenna Szysa. Wiemy też, że kiedyś Mandalorianie ujeżdżali mitozaury, a wspominał o tym Kuiil w pierwszym sezonie serialu The Mandalorian. Jest to oczywiste nawiązanie i swoisty easter egg do pierwszego pojawienia się Boby Fetta, jeszcze przed premierą Imperium Kontratakuje w animowanych fragmentach raczej kiepskiego Holiday Special. Tam widzimy Boba Fetta właśnie na takim swoistym dinozaurze. Jeśli zainteresował Was temat, to zachęcam również do poczytania o mitozaurach i Mandalorianach w bibliotece Ossus, a jeśli będziecie chcieli wspomóc Ossusa rozwijając jego zasoby, nasz team z chęcią każdemu pomoże tworzyć i edytować hasła. Bo Ossus to encyklopedia tworzona przez fanów dla fanów, a teraz wraz z nową wersją edycja jest jeszcze prostsza. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i uśmiechajcie się i pamiętajcie, moc jest z wami. Pa, pa!